Jest z nami Michał Jarliński. Michał Jarliński tuż po wygranej walce na Suzuki Boxing Night. Jak ty ocenisz tą walkę?
Mocna, twarda walka na pewno. Myślę, że przez moje błędy, nie? Że chciałem gdzieś tam za mocno trafić już od samego początku mojego przeciwnika. On był, kurde, był mańkutem wyższym ode mnie, takim śliskim, że te ciosy nie dochodziły i przez to myślę, gdzieś tam dopiero w trzeciej rundzie zrozumiałem, jak ja mam boksować z tym przeciwnikiem, nie?
No właśnie, od pierwszej rundy chciałeś urwać tą głowę przysłowiowo, od razu go jednym ciosem znokautować. No nie wychodziło, właśnie wyczaił, o co chodzi przeciwnik i nie dawał się, to nie był zły przeciwnik. Myślał w ringu, wiedział, co robić.
No na pewno, wiem, że trochę tam walk ma przeboksowanych. Widać, że też był dobrze przygotowany taktycznie do tej walki, nie? Ale no myślę, że zrobiłem na tyle dużo, żeby wygrać na pewno ten pojedynek, nie?
No wygrałeś bezsprzecznie, byłeś aktywniejszy, agresywniejszy, częściej trafiałeś. Nie pomyślałeś, żeby troszkę zmienić właśnie taktykę, czy już tak jak się uczepiłeś tej jednej emocje?
Trochę emocje już niosły, kurde. Nie wiem dlaczego, bo przed walką miałem kompletnie inny plan, ale na tarczy czułem się taki dynamiczny, że czułem, że to może, kurde, pójść w złą stronę. Jak ja się tak czuję za bardzo dynamicznie, to później chcę urwać głowę, bo myślę, że to już jest to, że zaraz jeden cios wejdzie i znokautuje, a tak niestety nie ma, bo nokautują ciosy, których nie widać.
Dużo rzeczy się działo treningowo, wyjazdowo, cały czas w rozjazdach, sparingi, wyjazdy zagraniczne. Jak ty się czujesz fizycznie teraz?
Fizycznie czuję się dobrze, no mam jeszcze trochę walk zaplanowanych do końca tego roku. Myślę, że z 7-8 walk jeszcze stoczę, więc to na pewno nie jest koniec sezonu, a przed nami jeszcze Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Drogosza, turniej Suzuki, mam walkę za 2 tygodnie w Włocławku z też mocnym chłopakiem z Ukrainy. No więc dzieje się do końca roku, na pewno no, aktywnie będzie.
Ale to chyba dobrze, że są te walki.
Dobrze, no kurde, jak ja po takim czasie wcześniej już wróciłem, teraz jestem w takim sztosie treningowym cały czas walki. No planuję 20 walk mieć do końca tego roku zrobione w tym roku.
No to ambitnie.
Ambitnie. No i tylko takimi rzeczami można te wyniki poprawiać, żeby te wyniki na arenie międzynarodowej były jak najwyższe.
To najważniejsze jest to, że jest zdrowie, nie ma kontuzji. No to trzymam kciuki i powodzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam kibiców i dziękuję za zaproszenie na galę.